Wielu marketerów myśli, stwórzmy ofertę tak dobrą, że stanie się nieodzownym elementem codzienności naszych klientów. No i chodzi o założenie złotych kajdanek i uzależnienie od siebie klientów. Tylko że to nie do końca działa, bo jeśli ktoś zostaje z tobą tylko dlatego, że jest mu ciężko odejść, no to to nie jest lojalność, tylko zależność. A zależności kończą się wtedy, kiedy pojawi się coś tańszego, prostszego i szybszego. Spójrzmy na Adobe. Mają miliony użytkowników, oczywiście, ale wielu z nich korzysta z tego tylko dlatego, że muszą. Bo subskrypcja, bo ekosystem, bo jakby standard. Ale wystarczy, że pojawi się narzędzie, które robi osiemdziesiąt procent tego, co Adobe. Ludzie odchodzą. Dlatego tak bardzo boją się teraz tego, co robi Canva ze swoimi jakby nowymi możliwościami. Trzeba zrozumieć, że klienci nie zostają, bo cię potrzebują, tylko zostają, bo chcą być częścią tego, co reprezentujesz. I to jest różnica między programem lojalnościowym a społecznością. I świetnym przykładem tutaj jest Sephora, która nie pisze w mailach drodzy klienci, tylko beauty insiderzy. To nie tylko inna nazwa ich programu lojalnościowego, ładny język, ale budowanie przynależności w oparciu o mechanizmy psychologiczne. Benefit do oferty przyciąga. Jasne, moje najlepsze kampanie sprzedaży prenumeraty to były te z czterema inspirującymi kubkami. Ale system przekonań i wspólnych wartości sprawia, że buduje się lojalność i klienci chcą zostać z tobą.